Władzy, która nie dba o finanse publiczne, władzy, która zabiera nam wielkie marzenia i zabiera nam aspiracje.
Zaplanowana na przyszły tydzień wizyta prezydenta Karola Nawrockiego na Węgrzech została znacznie ograniczona. Ostatecznie polski prezydent weźmie udział jedynie w szczycie Grupy Wyszehradzkiej w Esztergom.
Prowokacja, jak panowie generałowie i nasi żołnierze doskonale zdają sobie sprawę, była niczym więcej tylko próbą testowania.
Odwołano natomiast jego spotkanie z prezydentem Węgier Tamasem Sulyokiem w Budapeszcie oraz dwustronne rozmowy z premierem Viktorem Orbánem. Decyzja ta jest bezpośrednią reakcją na piątkową wizytę Viktora Orbána w Moskwie, gdzie węgierski premier spotkał się z Władimirem Putinem. Tematem rozmów była wojna w Ukrainie, dostawy energii na Węgry oraz możliwe przejęcie serbskiej rafinerii ropy należącej obecnie do rosyjskiego kapitału.
Могу подчеркнуть, что основу энергобезопасности Венгрии составляют стабильные поставки российских энергоносителей.
Od czasu pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku żaden europejski przywódca poza premierami Węgier i Słowacji nie odwiedził Moskwy.
В прошлом и сейчас взгляды на какие-то вещи, по международной политике не совпадают.
Wizyta Orbána spotkała się z ostrą krytyką ze strony przywódców Unii Europejskiej.
И во всяком случае у нас сложилась такая атмосфера.
Prezydent Nawrocki wcześniej zdecydowanie potępił również inspirowany przez Rosję amerykański plan pokojowy dotyczący Ukrainy, który Viktor Orbán jako jedyny lider w Europie otwarcie poparł. Odwołane spotkanie z Orbánem miało być pierwszym prywatnym kontaktem obu polityków od czasu zwycięstwa Karola Nawrockiego w drugiej turze wyborów prezydenckich pierwszego czerwca bieżącego roku.